Pa, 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 pa. Dzień dobry, witam bardzo serdecznie w Q&A. Comiesięcznym Q&A miał być najpierw co 2 tygodnie, no ale tych pytań już tak trochę sobie wyczerpaliśmy przez te kilka Q&A, więc od teraz będą się pojawiać co miesiąc. Pytania do nich mogą zadawać wspierający, także byczku, jeżeli jeszcze nie wspierasz, to gorąco cię zapraszam, żebyś to zrobił albo zrobiła. Zaczynajmy. Zobaczymy, co tam ciekawego, jakie kwestie macie do poruszenia. Maniuchna z naszego Discordowego serwera dla kozaków. Ja miałem jakiegoś okruszka. Wybaczcie, nie róbcie ze mnie memów. Co cię skłoniło do dziary i czy masz jakieś przyszłe projekty jeszcze w planach? Dziara jaka jest, każdy widzi. Znaczy jeszcze nie gotowa, to jest 1/3, bo jeszcze tu będzie szedł wzór z heksów i tu będziemy wszystko też robić i tu na barku. Nie, w sensie tu już mam naszkicowane. Boże, nie umiem pokazywać, bo jak jest lustrzane odbicie na lustrzance. Jak to na lustrzance? Nie, tu już mam kawałek szkicu. Więc będę dalej robił. Nad dziarą myślałem od 2-3 lat, ale trochę nie wiedziałem, na co się zdecydować. Zacząłem wreszcie szukać trochę informacji w tym temacie, przeglądać inspiracje. No i znalazłem takie futurystyczne, cybernetyczne, geometryczne wzory. One mi się spodobały. No i poszło. Miał być tatuaż na szyi w ogóle, to mi się bardzo podobało i bardzo chciałem, ale trochę nie miałem cojones, żeby na pierwszy tatuaż zrobić blackwork taki gruby na szyi, bo nie znałem swojego progu bólu, więc na pierwszy strzał, na pierwszy ogień poszedł rękaw, a co będzie później, to zobaczymy. Ból jest na tyle do zniesienia przeze mnie, że myślę, że na szyję się też prędzej czy później zdecyduję. Więc na pewno szyja, na pewno druga ręka, góra klatki myślałem i górę pleców, żeby zrobić całą tutaj obręcz barkową, łapy i szyja, żeby to taka trochę zbroja była. A jak wyjdzie, to zobaczymy, pewnie się jeszcze zmieni w trakcie. Czy uważasz, że aktualne podcasty z youtuberami Unboxall Kumpelstwo są prowadzone dobrze? Unboxall moim zdaniem nie do końca, nie podobało mi się, jest za lightowo, obejrzałem parę pierwszych odcinków, później przestałem oglądać, pomimo że początkowo mi się bardzo podobało. I no Unboxall za lightowy, myślę, że wiele zarzutów w komentarzach do niego ludzie podnosili, to każdy tam no, trochę się pod tym podpisuje. Pomimo że prywatnie mega go lubię i niesamowicie mu kibicuję, mam nadzieję, że jeżeli wróci z tym, to będzie to lepsze. To borykało się z jakimiś problemami, z którymi się zgadzam, z tym, co ludzie raczej tam zarzucają. Nie z tymi rzeczami ad personam do niego, ale z merytorycznymi jak najbardziej. Jeżeli chodzi o kumpelstwo, nie oglądałem zbyt wiele. Teraz wpadłem do chłopaków i odcinek pewnie będzie publikowany jakoś na dniach. I tak w sumie w porządku. Ja myślę, że mogliby być ostrzejsi w tym prowadzeniu, ale to też jest okej klimat. To nie jest tak, że to jest złe. To jest po prostu lightowe. Czy ruszysz kiedyś pupę i obejrzysz Jujutsu Kaisen? Nie, nie wiem. Musiałbyś mi jakoś to sprzedać albo polecić, żeby mi się spodobało. Prawdopodobnie już o tym pisaliśmy na serwerze kiedyś, po prostu nie pamiętam, <laughs> więc możesz na mnie napluć, nie? Przepraszam, jeżeli tak było.
Czy uważasz, że aktualna społeczność pierdolonych kozaków działa dobrze, czy będziesz planować jakieś zmiany? Z mojej perspektywy jest ok, to znaczy działa w taki sposób, jak powinna. Myślałem, żeby otworzyć wspieranie też na głównym kanale i wtedy też za podobną cenę myślę, że może na ten sam serwer Discord byśmy zapraszali ludzi, bo w gruncie rzeczy czemu nie? I to byłaby ciekawa społeczność, na pewno fajnie by było, jakby ona była bardziej aktywna. Jakby tam troszeczkę więcej się działo, ale myślę, że jak będzie więcej osób, to będzie mogło siłą rzeczy istnieć. Albo myślałem, żeby zrobić tam jakieś akcje regularne, takie aktywizacyjne i coś ciekawego. Ale to do przekminy, na spokojnie. Najważniejsze dla mnie jest to, że jesteśmy w stałym kontakcie, możemy sobie popisać. Macie tak naprawdę taki najbliższy kontakt ze mną, jaki jest możliwy i to w tym progu jest. Raczej tutaj wspieranie na tym kanale było otwierane, także jak ktoś chce, to śmiało i te pozostałe rzeczy to taki dodatek, żeby po prostu coś za to dać. W przypadku, gdyby to poszło na główny kanał, to może trzeba by było zrobić coś więcej, bo pewnie i tych osób byłoby więcej. No nie wiem, możecie dać znać jako pierdoleni kozacy, co o tym myślicie, bo pytałem was jakiś czas temu, ale dużo, dużo się nie dowiedziałem, poza tym, że jest spoko. Ile Klaudia wyciska na klatę i czy więcej od ciebie? Tego nie będę zdradzał, bo będziemy z tym robić film na głównym kanale. Ale no, nie wiem, że jak na kobietę ma bardzo dobre wyniki. To wam mogę powiedzieć, ale zostawiam to sobie, bo będziemy robić... Albo dobra, to te Q&A na Zagrajmy z Gimperem i tak mało osób ogląda. No około 6-7 dych wyciska. No ja wyciskam w zależności od dnia między paką a paką 20. Rekord mam 120, UWK 116 wycisnąłem, więc no troszkę mniej, ale kobiety generalnie mają o wiele słabsze wyniki na klacie, nie? Więc to tak. W skali jest naprawdę niezła Klaudia. A nawet bardzo niezła. Czy jesteś zadowolony z wyników Hailey, czy jakieś zwycięstwo wywołało w tobie zawód, smutek? Myślałem, że bonus BGC więcej pokaże, a zawiódł mnie tak. Zaczął uciekać w środku walki, a naprawdę na niego liczyłem, że coś pokaże więcej. To nie tak, że chciałem, żeby Japczan przegrał, ale liczyłem, że Bonito więcej pokaże jakoś, takiego łazarskiego gladiatora. Trójkowa walka słaba, nuda ogólnie moim zdaniem. Poza tym reszta walk moim zdaniem dowiozła. Czy profil głównego kanału, Boberski teraz zadaje pytanie, czy profil głównego kanału będzie w pełni komentarzy, czy masz coś zaplanowane innego? Na ten moment commentary, plus myślę, że chciałbym zacząć robić jakieś odcinki wspólnie z Klaudią, jakiś taki content lifestyle'owy, może jakieś tam wyzwania między sobą będziemy robić, ale nie wiem, jak ludziom się to spodoba. Na TikToku i na Instagramie to mega żre, jak robimy content, który jest wspólny razem i my mamy fajny vibe między sobą. Nie wiem, czy to pójdzie na głównym kanale, zobaczymy. Jak nie, to sobie pokminimy coś innego jeszcze, nie? Ale komentary na pewno chciałbym mocno robić. Czy Taniec z Gwiazdami otworzył jakieś deale reklamowe? Ja myślałem, że otworzy i że tak będzie. I w ogóle nic się nie zmieniło po Tańcu z Gwiazdami. Być może w długim dystansie teraz on jakoś pomaga, ale ja tego aż tak nie odczuwam. Natomiast bezpośrednio podczas Tańca z Gwiazdami, tuż po nim, nic się nie zmieniło. To znaczy była ta sama częstotliwość jak wcześniej, jeżeli o to chodzi.
Wow, Just Nikoś, nieźle, dużo, jedziemy. Co tam u projektu Szczur? Szczerze mówiąc trochę nie wiem, bo dawno nie miałem kontaktu, zaraz mnie te pytania zasłonią, taki jestem niski. Dawno nie miałem kontaktu z tym liderem i chyba muszę się do niego odezwać, bo sporo jest o tym pytań. Ja tam jestem z taką postawą mocną pod tytułem Elo, jak będę potrzebny, żeby coś spromować, coś zrobić, to dajcie mi znać. A tak to zostawiłem im wolną rękę. Pomogłem im fundusze zebrać, podpromować to i demo spromowałem jak wyszło i powiedziałem, że ej, jak cokolwiek będzie, to dajcie znać, to chętnie promnę. I jest cisza od dłuższego czasu. W sumie, znaczy nie wiem, czy Łukasz coś tam nie pisał o jakieś małe rzeczy do mnie. Kurwa, muszę sprawdzić, bo jak mam wiadomości na Messengerze i to ja na nie nie odpisałem, to jestem debilem. <laughs> Ale z niczym na pewno większym nie przychodził. To na pewno. Możliwe, że mi coś mignęło małego. No, to muszę sprawdzić. Czy zrobię tier listę kanałów komentarii? Nie miałaby sensu taka tier lista, bo uważam, że większość kanałów komentarii aktualnie jest dobra, tylko każdy robi w swoim stylu. Konopski robi w innym, Wardęga robi w innym, Rewo robi w innym, a więc robi zupełnie co innego. Myślę, że większość jest dobra, tylko każdy robi to trochę inaczej. Mógłbym zrobić taką subiektywną, która mi najbardziej pasuje. No to Rewo by wygrał. Rewo jest super. Ale Wardęga też jest kurwa dobry, tylko że Rewo jest dobry merytorycznie, Wardęga emocjonalnie, nie? To jest fajne. Kiedy powrót LNB slash otwartych kart? Chodzi o jakąś w miarę dokładniejszą datę. Chciałem, żeby to był początek września, nie siadło. Muszę się poodzywać, znaczy mam wszystko gotowe, muszę się poodzywać do ludzi i nagrać odcinki. Myślę, że wrzesień. Na pewno chciałbym do końca września, żeby ruszyło. Jest szansa, że do połowy października się przeciągnie. Kiedy gramy w ligę? A nie wiem, ja nie gram w ligę teraz, więc pewnie może być ciężko się ze mną na ligę umówić, więc może się to nie wydarzyć w najbliższym czasie. Czy wpadają do ciebie jakieś podejrzane deale? Weź jakieś skamerskie strony, które chcą reklamy? Tak, sporo, ale ja na to nie odpisuję po prostu. To znaczy mam dobrą, sprawdzoną agencję, to jest Golden Coil, zarządzane głównie przez Martynę Karaś i no z nimi pracuję z 5 czy 6 lat, nigdy mnie nie wpierdolili na minę, wszystkie takie gówna odrzucamy i tam jest chill. Czasami przychodzą do mnie zapytania bezpośrednio na maila, właśnie jakby z tego typu stron i mógłbym się bawić w weryfikowanie ich, ale mam na tyle dobrze w Golden Coilu, na tyle fajnie mnie obsługują, mam spoko współpracę i takie, które lubię, że nie muszę tego robić. Po prostu nie zabijam się o to, raczej poświęcam czas na content i na inne rzeczy i tak to sobie jakoś działa, nie? Czy by ktoś zaoferował ci wystarczająco pieniędzy, skusiłbyś się na reklamę skamu? No znowuż raczej nie. Nie muszę tego robić, nie chciałbym tego robić. Jestem bardzo anty nastawiony na takie rzeczy. Czy nagrasz Dying Light 2 jak wyjdzie? Istnieje taka szansa, grałem w jedynkę, podobała mi się. Jak wyjdzie, to zobaczymy. Czy Klaudia odpowie na to pytanie? Niestety nie, bo nie ma jej w domu aktualnie. Pojechała do rodzinnego miasta, bo była to umówiona na warkoczyki. I zrobiła sobie warkoczyki i jutro wraca do mnie, więc nie odpowie. Czy ktoś nazywa cię jeszcze Tomcio, czy to tylko moja mania zdrabniania imion? Nie lubię, jak ludzie zdrabniają moje imię, jakoś tak, ale paru bliskich do mnie mówi. Ignacy do mnie mówi jakoś tak zdrobniale na pewno, Sebastian mój wspólnik, Ignacy w sensie kolega Ignacy. Martyna moja menedżerka, Klaudia... Jak Klaudia? Klaudia nie mówi do mnie dużo po imieniu. Raczej tam słoneczko, myszko, jakieś takie tak, głupotki. O kruszku lubimy do siebie mówić, to jest strasznie urocze. No bo jesteśmy dojebani, więc jak do siebie mówimy, że jesteśmy okruszkami, to jest zawsze jakoś śmieszne. No a dużo, nie dużo Klaudia do mnie mówi po imieniu, no raczej słoneczko, koteczku. Ja też do niej nie mówię dużo po imieniu. No, ale tak jakoś wychodzi. Co sądzisz o ustawie anty-TVN? Nie wchodziłem aż tak w temat, więc nie mam mocnego zdania. Zgadzam się raczej z narracją panującą w opinii publicznej, tak jak to czuję intuicyjnie. Blisko mi do tego, że no jest to taki ruch, ale może to być zasłona dymna do czegoś, ciężko powiedzieć. Nie wchodziłem aż tak w sprawę, więc nie chcę gadać głupot. Czy jest jakaś twoja drama, której żałujesz, że się w ogóle wydarzyła? No to pewnie Atorowa była bardzo niepotrzebna, nie? Ale to chyba za każdym razem mówię, jak to się wydarza, ale z drugiej strony zawsze też mówię o tym, że no gdyby ona się nie wydarzyła, to nie byłbym w tym miejscu, w którym jestem, więc zależy, co masz na myśli, pytając o to, czy czegoś żałuję. Gdybyś mógł zmienić jedną rzecz w całej swojej karierze, co by to było? Czy to jest bardzo jakby powtarzalne, jeżeli powiem, że nic, bo dzięki temu, jak się potoczyła, jestem tu, gdzie jestem? Kurwa, nie wiem, nie myślę nad takimi rzeczami, raczej za bardzo. Skupiam się na tym, co jest tu i teraz, co będzie w przyszłości. Mało tak patrzę w przeszłość. To znaczy, jeżeli już wyciągnę wnioski, coś przeanalizuję, to raczej jakoś później za szczególnie do tego nie wracam. Pozwalam, żeby te wnioski we mnie pracowały i wiem, że one wpływają jakoś tam na przyszłe decyzje i potem szybko to zostawiam za sobą. Jakie były twoje najlepsze wakacje slash urlop w życiu i gdzie? Jedne z lepszych na pewno były w Egipcie. Fajny mieliśmy wyjazd do Hiszpanii też z Klaudią na kilka dni. Ogólnie wszędzie, gdzie ciepło. Malta, Egipt, Hiszpania, większość tego typu kierunków pamiętam dobrze. I fajnie mi się spędza czas, jeżeli z fajną ekipą jedziemy. O, Amsterdam! Uuu, Amsterdam! No, jak do Amsterdamu z Mandziem polecieliśmy, jeszcze z paroma znajomymi, było przegenialnie. Przeimprezowaliśmy wszystko, to był dobry wyjazd, zdecydowanie. I no, to były jedne z najlepszych też wakacji na pewno. Tam mi, no, jakbym miał coś postawić na piedestale, to chyba Amsterdam z ekipą. To było potężne, tak bym powiedział. Jakie miejsca jeszcze chciałbyś odwiedzić? Ojej, ja dużo chciałbym zwiedzić. Stany chciałbym zwiedzić, Japonię, większość państw chciałbym zobaczyć, jak wygląda tam życie, porozmawiać z ludźmi, poznać trochę kultury, bardzo mnie to ciekawi. Najwięcej chciałbym wypoczywać w ciepłych miejscach, bo mnie lgnie, bo lgnę bardzo do ciepłego, jestem ciepłolubny, ale chciałbym odwiedzić generalnie większość świata i zwiedzić i zobaczyć, nie? Może poza takimi bardzo dzikimi terenami, to mnie chyba nie szczególnie jara, ale tak poza tym to tak. Czy Klaudia jest z Łodzi czy z Wawki? Klaudia jest spod Łodzi w ogóle. No tak o, ale teraz mieszkamy razem w Warszawie. Jeżeli jest i mieszka w Łodzi, to czy mogę ją pożyczyć na wypad na siłkę? Myślę, że pożyczyć nie.
Ale wiem, że Klaudia będzie chciała niedługo ruszać ze swoimi treningami i dietami, żeby układać po prostu plany treningowe, prowadzić ludzi, wspierać ich, bo ma normalnie certyfikat trenera personalnego i pracowała jako trener personalny, ma doświadczenie i ma dużą wiedzę w tym temacie, więc myślę, że będzie okazja, żeby z nią popracować za jakiś czas, jeżeli zdecyduje się na uruchomienie tego finalnie, bo na razie nad tym pracuję. Czy będzie więcej obrazkowych zapisów Scrabble na Insta Stories? Dawno nie czułem takich emocji. Totalnie chciałbym. Teraz chwilę Klaudii nie ma, więc zostałem słomianym wdowcem, ale bardzo lubimy. Mamy jakby niedaleko domu po prostu taką knajpę, gdzie serwują bardzo dobre śniadania i mają Scrabble, które możemy grać. Więc jak czekamy na jedzenie, to zaczynamy sobie partię i sporo w te Scrabble ostatnio łupiemy, więc no widziałem, że fajnie się ludziom to przyjęło, więc na pewno będziemy wrzucać te nasze gierki. Może Mount & Blade Bannerlord. Nie zajarała mnie ta gierka. A Bannerlord to była dwójka. Tak, to była dwójka. Nie zajarała mnie ta gierka, więc raczej nie. Mateusz Adamowicz. Ile osób cię obecnie wspiera na tym kanale? Obecnie to nie wiem. Myślę, że koło setki. W pikowym momencie, jak tak mocno promowałem to wspieranie, jeszcze zrobiłem parę live'ów, gdzie można było subskrybować, to było z 200-300 osób. Coś takiego. Teraz myślę, że jest około setki. No i tak o, spoko. To znaczy, to nie jest jakoś coś, na czym bardzo mi tutaj zależy, o tym już mówiłem zresztą. Chociaż jeżeli chciałbyś, to zapraszam. Jest to taki miły dodatek do pobocznej tutaj mojej działalności i działa fajnie mobilizująco. To znaczy powiem wam, że mam większą presję z tyłu głowy, że ej, to nie jest tak, że sobie tu już rzucam tak tylko lightowo, ale są ludzie, którzy płacą hajs i tak chujowo mi ich zawieść, więc mam większą chęć do tego, żeby znaleźć nową grę na kolejną serię. A na pewno dzięki temu dłużej content tutaj będzie prowadzony, więc to fajnie zadziałało, mobilizująco. The Multi, to ty piszesz posty o nowych odcinkach na tym kanale, czy masz może czasem zastępstwo kogoś z widmo? Mam kogoś nie z widmo, mam znajomego Janka, który pomaga mi tutaj, bo w ogóle robi tytuły i miniatury na ten kanał. I takie prościaki właśnie i to jest spoko i właśnie pomaga mi wrzucać posty na społeczność, przerzuca odcinki na drive'ie, robi jakieś takie bardzo podstawowe, powtarzalne czynności po prostu, z których mnie odciąża i to jest super, więc pozdrawiam cię, Janku, robisz zajebistą robotę. I na jakie nowe tytuły czekam? Ostatnie pytanie na dziś od wielkiego Krzyśka. Czekam na Back 4 Blood, które wychodzi 12 października i jest takim duchowym następcą Left 4 Deada. No i to tyle. Chyba nie wiem, czy na coś jeszcze bardzo. I na Darkest Dungeon 2. Czekam bardzo, bo to będzie znaczy nie wiem, czy będzie mega dobra gierka, ale mam nadzieję, że będzie mega dobra i na pewno bardzo chciałbym w nią zagrać. I czekam jeszcze na planszowy Darkest Dungeon, który sobie zamówiłem i premiera jakoś październik, listopad, więc będzie wesoło. Na pewno. Tyle ode mnie na dziś. Jeżeli jesteś wspierającym, możesz zadać pytanie tutaj w komentarzu pod tym filmem, ewentualnie wypatruj posta na społeczności, bo październikowe Q&A już za miesiąc. Wow, odkryłem Amerykę. Dzięki za uwagę. Dzisiaj bez muzyczki, to możecie puścić swoją w tle. Znaczy teraz to trochę, kurwa, późno powiedziałem, bo już po odcinku. Trudno, <laughs> mam nadzieję, że miło się oglądało. Siemolo.